Witamy, witamy.
Hej.
Dziś średnio piękna pogoda.
Ale nie pada.
Wakacje się skończyły. Pierwszy weekend po wakacjach, pierwsza niedziela. Lecimy z wyczochranymi na targ staroci w Opolu. Zobaczymy, co tutaj. Dawno nie byliśmy w sumie, ze 3 tygodnie, także zobaczymy, co słychać, co mają nowego. Może coś kupimy.
Zwykły, tak?
Mhm.
O, takie coś mamy. W kuchni.
Pamiątka ze Szklarskiej Poręby.
No.
Pozdrawiamy przy okazji. Zaczniemy od kartonowni. Już dzisiaj już się rozłożyli wszyscy chyba. Szybko, szybko.
Nie wiem. Ciężko. No, już jest. Ale ładne. Bogucice. Bogucice, szkoda, że nie ma tego.
Wszystko tutaj za 2 złote.
Do 2 złotych, nie?
Do 2 zł, tak?
Piszę na tym, że do 2 złotych.
Z Bogucic taki dzbanuszek.
Tu nie ma.
Zaczynasz zbierać połowicę?
No zaczynam, ale mam taką dużo.
Aha. Popielniczka z koła, bardzo ładna. Za 2 złote. To kurde, ja nie palę. Także zapraszamy. <laughs>
A, no.
A moja była żona robiła tą pół tak.
Tak? Aha. <laughs>
No, na pewno to
Oni to robili dla żywca.
Tak.
Bo robią na zamówienie.
Kufel z żywca.
żywiec.
Nasz tułowicki wyrób.
Mhm.
No.
O. Kurek.
Kurek.
Kurek, kurek. Ja to miseczki bardzo. China. China, China, China. Sama China.
Ile? No? 7 dych. Mhm. Okej. Jakby coś za 50 zł. Pan puści. Aha. <laughs> Kto pamięta Brawo? Stare czasy. Który to był rok? 94. Tutaj pan ma plakaty z popcornu, z Brawa.
No kurczę, myślałem, że jest kurka. No, dzisiaj pogoda nie pozwala złapać ostrości. Piękne stoisko. Piękne rzeczy. Taki talerz GS-owski kiedyś znalazłem w lesie. W miejscu, gdzie był stary tartak, już nie ma po nim śladu.
Widziałeś tego? Głowicę, nie?
To dwie dyszki.
Dwie dyszki. Ładne.
Tutaj Bogucice. No coś świruje mi dzisiaj z ostrością.
A nie mamy podobnego?
25 zł.
Ten taki duży, nie mamy podobnego? Też mi się tak wydawało.
Bardzo ładny.
To też jest ładne. To jest dwie dyszki. Ale bardzo ładny talerz.
Talerzyk z Włocławka.
Bardzo ładny.
Ale mi się osobiście bardziej te niebieskie podobają.
No mi też, ale ten nie wiem.
No, jeśli chodzi o szkiełka, to jest wybór.
Tylko jednego ojcem. Dlatego mnie to trochę zmyliło. Mówię, to chyba pamiętam, jechałyśmy cały czas za tobą. Za wami.
I to już coraz większa oglądalność. Ja też oglądam systematycznie, tam jestem, subskrybowałem, tak?
Tak?
<laughs>
Miło mi bardzo. O, taką skrzyneczkę ostatnio dostałem od Daniela, od Wyczochranego. Piękną. Tutaj mosiądz.
I Wojna Światów. <laughs> No tutaj bez... Nie będę pani pokazywał.
Na tle torby dalej.
Piękne.
A pan to później wrzuca na YouTube?
Nie mam jak.
Tak.
Mustafa?
Pan jest Mustafa Gold, tak.
Mustafa.
Pan jest sławny jako król Murano.
Kiedyś się pan mnie pytał, ile ta komoda kosztowała, czy trzeba Mercedesa sprzedać.
Tak, tak, tak. Pamiętam. Tak, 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 dokładnie. Czyli oglądał pan.
Proszę?
Oglądał pan film. Czy ktoś wysłał panu?
Oglądałem.
<laughs>
No, co tydzień wasze filmy widzę.
Miło nam.
Dawno nas nie było w sumie.
Tak. Pięknie.
I mam też Murano, znaczy uranowe.
Uranowe też? Uranowe to znowu.
To jest uranowe, to, to i to. Mogę Państwu pokazać, jak to świeci.
To znowu Daniel. Daniel ma...
Świra na punkcie.
<laughs> Tak, Daniel to jest nasz uranowy chłopak.
No ja wiem, że niektórzy tylko wyłącznie szukają.
Wyczochrany. Wyczochrani też zapraszam na kanał do wyczochranych.
No, no.
Daniel szuka właśnie uranowego szkła.
Są przetarcia, bo to było złote.
Szkiełka z Ząbkowic.
A to jest z kolei huta Niemen. To Ząbkowice.
No, to byłby kupę cukierków, żeby to
<laughs>
Żeby jeszcze tego nie zjedli w 5 minut, nie?
No.
<laughs> No.
Do zobaczenia.
A tamto było, tamto.
No i powodzenia. Pozdrowionka dla Basi, Grzesia. Chyba alpaka. Bardzo ładna. Malutkie. Takie wieszaczki w jakiej cenie?
Po 20 zł.
Po 20 zł sztuka.
Także kolega Sobiesław jakby chciał, to zapraszamy do Opola na giełdę.
No nic nie będzie, nie mieszaj już tyle, już przestań mieszać. Kurde, miesiąc położony trochę. Dzień dobry, a nie. Nie? Kurde, on to nie. On to kurde. Nie, nie, no właśnie, ile to
Żelazka z duszą i na duszę.
Coś mi ostatnio z tymi głowicami, nie?
A buteleczki w jakiej cenie?
25.
Wszystkie po 25, tak?
Ty, czy masz takie butelki?
Takich butelek nigdy za wiele.
Tak, tak. Tylko potem nie ma gdzie tego upychać, tak.
Jak to powiedział taki jeden pan, muszę sobie zrobić najpierw miejsce w klubie, czyli żony pan musi wynieść, a swoje wsadzić.
Tak, tak, tak.
To nie dla nas. Widz zobaczy, widz przyjdzie, widz kupi.
Oby, oby, liczę na to. A jak nie, to pana znajdę.
Zapraszamy. <laughs> Okej, ja się sam znajdę za tydzień.
Dobra.
Albo za dwa. Piękny zestaw. Ładnie to wygląda.
No.
Piękny koszyczek.
Mówią, że niby te ziemniaki to wszystko w szybkowarach lepiej smakuje, chociaż ja wiem.
Tak jak na parowarze mówią, że albo, no fakt faktem, one inaczej smakują, bo te wszystkie takie te smaki zostają.
Ciekaw jestem, czy ta popielniczka jest z Murano, czy Czechosłowacja, czy jeszcze coś innego.
No ja wiem, jakoś tak. Jak ta woda je obleje, to tak chyba mi się wydaje, że to bardziej to.
Pewnie Daniel napisze w komentarzu.
<laughs> Nie? No. Tak mówią.
Lecimy z kolejnym pięknym stoiskiem. Tutaj pan ma do wyboru, do koloru. Pewnie każdy coś dla siebie wybierze.
Wybierze, nie ma problemu.
Nie będzie pani widać. Niech się pani nie martwi. Nie chce pani być gwiazdą YouTube'a? <laughs> Nie, nie nagrywam.
To jest komplecik.
Tylko pokazujemy stoisko. Tak, ile ten obraz? 120 zł. Pięknie.
No tyle kopię, żeby zrobić?
Piękna bransoletka, no.
Ciekawa, nie?
Z kopiejek tutaj.
Nie wiem.
Kolega przyszedł i mówi, takie ładne rzeczy pan nagrywa i mówi, kuźwa, chodzę po całej giełdzie i nie mogę tego znaleźć.
Tak? <laughs>
Może nie ma akurat tej osoby.
Tak. My też szukamy dla naszej Ewci.
Kubeczka i też nie możemy znaleźć.
Nie kubeczka, wazy.
Wazy. Ale ktoś też chciał kubek z Opola i jeszcze nie znalazłam. Talerzyki są.
Ale jeszcze jedno? Dwa?
Powoli zaczynamy być rozpoznawani. Fajnie. Zdrowie.
Do widzenia. Ogląda pana, dla czym on to powiedział?
Mustafa Gold kanał.
O.
Tak?
No, on tu gdzieś chodzi. Ja mówię, kurwa, latam po giełdzie i mówi, gdzie on to widział?
Aha.
<laughs> Mówię, on chciał to kupić, nie?
<laughs> No to super, kurczę. Tak samo tam pan właśnie, który handluje tym szkłem Murano, też mówił, że po tamtej stronie jest. On praktycznie co tydzień jest piękne szkła, ma takie grube z Włoch przywozi i też mówi, co ten, to <laughs> właśnie klienci przychodzą.
A ja tu nie znam.
No i sam zaczął oglądać. <laughs> Mówi, teraz was oglądam co tydzień. No. Dlaczego nie chce pan powiedzieć, co to pięknego pan kupił? Niech pan opowie coś o tej lornetce. <laughs> Piękna rzecz, piękna, naprawdę. Za jedyne 80 zł. Kurczę, nie będę tego obracał. A tutaj buteleczek trochę jest.
On ci mówi, że to ta jest najdroższa. Z lewej strony.
Ta z lewej?
Tu.
Tutaj, tak?
Kawaleria to jest.
1650, 650,
200.
400
200.
i 200.
Ładne.
Nówki nieśmigane. 25 zł. Fajne piankowe, leciutkie. Tak średni no, rozmiar też 40.
No.
W sklepie 60 zł kosztują. Ja kupiłem.